Witam. W dzisiejszym filmie ocenimy sobie proporcje ekranu 16:9. Otóż zalety, no to oczywiście to jest szeroka, panoramiczna proporcja obrazu. I w miarę zwykle lepiej widać, ale czasem jest tak, że po prostu widać o wiele gorzej. Zależy jaki filmik. No ale najpierw omówmy sobie zalety. No. Zalety to właśnie, że jest szeroki. Kolejną zaletą jest to, że są wyższe rozdzielczości przez to, no. Akurat tu bym się niestety zgodził. Bo ciągle tracę głowę przez te wysokie rozdzielczości. Ja tak szczerze to powiem, że wolę wysoką. No. Kolejną rzeczą to jest to, że tym różni się od standardowej proporcji, że więcej widać, no. Akurat w CS-ie to nie jest aż tak więcej widać, jakbym chciał, no ale przynajmniej więcej. No i trzeba się cieszyć przynajmniej z tego. Teraz omówmy sobie wady. Wady, no to na przykład jest zwężenie czy spłaszczanie obrazu. Najczęściej to chyba jest spłaszczenie, przez co dziwnie i brzydko to wygląda, ale ludziom to jednak nie przeszkadza, więc raczej pół wada, pół zaleta, bo jak dla mnie, no to jest okropna wada tego, bo mi się nie tylko to nie podoba, ale mnie jasny szlak trafia i jak chcę coś obejrzeć sobie w 4:3, to ja bardziej wolę 4:3 niż 16:9. Bez żadnego rozciągania obrazu, no. A jak już, to bym bardziej wolał odtwarzacz 4:3, żeby był, bo przyznam szczerze, że pasków po bokach na pewno nikt, no w sensie prawie nikt nie lubi. Chociaż w sumie nawet szkoda. Ale to nieważne, bo i tak jest dobrze. No, jest też zwężenie. Dlaczego? Paski na górze i na dole. Chociaż zwyczajnie zwężenie ludziom bardzo przeszkadza. I ja właśnie tego nie rozumiem, bo ludziom przeszkadza zwężenie obrazu, a spłaszczenie już nie. Więc to jest raczej taka kolejna wada, bo raczej ciągle tego nie rozumiem. Nie jestem w stanie rozwikłać tej zagadki właśnie. No, kolejną wręcz chyba ostatnią wadą jest to, że zrobione, że na przykład jest to proporcja 16:9, ale można ją zwężyć w telewizorach bądź monitorach o standardowej proporcji lub o takiej ultrapanoramicznej, bo teraz już będą takie monitory, ale mimo wszystko ludzie wybierają nadal te standardowe panoramiczne, czyli nie za szerokie monitory, czyli 16:9 i właśnie, kurde, też tego nie rozumiem. Jak dla mnie, no to po prostu nowe, no to przyznam szczerze, jest lipne, ja bardziej wolę stare. I dlatego też proporcja 16:9 mi się też z początku nie podobała. Z czasem to doszło tak do przyzwyczajenia. No bo z czasem. No, teraz już mi nie przeszkadza to, że filmik jest na przykład, no, rozciągnięty, oczywiście jak jest to w oryginalnej proporcji, nie? Wcześniej to wolałem właśnie, żeby we wszystkich filmikach były takie pasy po bokach. No a teraz no to już się tak przyzwyczaiłem, że po prostu mi już to odpowiada tak, jak jest. No w każdym razie nadal pewne rzeczy mi nie odpowiadają, ale jest gites. No. Więc proporcja 16:9 to ogólnie taka średnia jest i ogólnie średnią rangę zasługuje. A jaką? Dobra.